Garbarnia Kraków wygrała 2-1 ze Stalą Rzeszów. O zabranie głosu proszę najpierw trenera drużyny gości, pan Janusz Niedźwiedź. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam. No, piłka nożna polega na strzelaniu bramek i na nietraceniu. Dochodzeniu do sytuacji dochodziliśmy, po prostu nie wykorzystywaliśmy tego, co stworzyliśmy, a stworzyliśmy ich bardzo dużo. Przeciwnik był bezlitosny, wykorzystał to, co miał i zdecydowanie za takie błędy się płaci. Liczyliśmy, że jeszcze w końcówce szczęście się do nas uśmiechnie, no ale poprzeczka kolejna, no i wyjeżdżamy bez punktów. Dzięki.
Dziękujemy. Są jakieś pytania do pana trenera?
Panie trenerze, Jerzy Filipiuk, Dziennik Polski, Gazeta Krakowska. Garbarnia pana czymś zaskoczyła? Czy pan liczył, że będą polować na kontry, szukać szczęścia w tych kontrach?
Nie, my dokładnie wiedzieliśmy, jak będzie grała Garbarnia, natomiast trochę mnie w pierwszej połowie zaskoczyło, bo myśleliśmy, że się nie będziemy mogli przebić za bardzo środkiem, bo jednak Garbarnia gra 5-4-1 i mocno zagęszcza środek, a jednak bardzo dużo takich podań przechodziło przez środek, więc no tutaj powiedzmy zaskoczony byliśmy, może zaskoczeni za duże słowo, ale spodziewaliśmy się, że jednak ten środek będzie bardziej tak szczelny i będziemy musieli bokami się przebijać, stąd pomysł właśnie na dwóch wysokich napastników, żeby dochodzić do tych dośrodkowań i wrzucać te piłki od boku. Natomiast no, dużo akcji jednak środkiem też również przeszliśmy i tutaj było, a reszta no, nie zaskoczyła, bo ten sposób gry był nam znany.
Panie trenerze, ale to były świetne pasy te przez środek, naprawdę one szły mocne takie i ciężko nam było zareagować, ale to racja, tak? Ale one były no, naprawdę dużej jakości.
Tak, no my to trenujemy bardzo, bardzo dużo różnych rozwiązań.
No.
Jak ktoś nam blokuje środek, gramy bokiem, jak grają, blokują nam boki, próbujemy wtedy środkiem, musimy umieć ocenić tą sytuację. No i spodziewaliśmy się właśnie tej gry bokami, natomiast no, tutaj było tych otwarć, no i tylko po prostu sami sobie zawdzięczamy, że tych sytuacji, które doprowadziliśmy do dobrego sektoru, nie wykorzystaliśmy jeszcze więcej, bo mogliśmy stworzyć jeszcze więcej zagrożenia, ale myślę, że to, co stworzyliśmy, wystarczyło dzisiaj do zwycięstwa.
Dziękujemy. Są jeszcze jakieś pytania do pana trenera? Skoro nie ma żadnych pytań, teraz o zabranie głosu proszę trenera gospodarzy, pan Łukasz Surma. Bardzo proszę.
Cieszę się bardzo z wygranej, z drużyną, która ma wysokie aspiracje. Też pokazała to na boisku, szczególnie w pierwszej połowie. Natomiast w drugiej połowie mądrze się broniliśmy, uspokoiliśmy grę przede wszystkim w środku pola, z czym mieliśmy problem do pierwszej, do 46 minuty. I stąd też ta gra była nasza, i stąd też byliśmy groźniejsi w ataku. Także jestem zadowolony z tej drugiej połowy zwłaszcza, ale generalnie też z tego, że zespół tracąc bramkę na 1-1 nie załamał się, nie zareagował negatywnie, jak to się mówi, tylko dalej dążył do zwycięstwa. To jest bardzo ważne i z tego jestem najbardziej zadowolony, bo to jest taki kapitał na przyszłość, gdzie w momentach, gdzie źle idzie, ja jako trener mogę być spokojny, że drużyna się nie załamie, a takich momentów na pewno w piłce i w sporcie jest dużo.
Dziękuję.
Dziękujemy. Są jakieś pytania do pana trenera?
Tak, panie trenerze, jednym chyba z takich aktywów tego meczu, ale i chyba poprzedniego w Częstochowie jest to, że proszę zobaczyć na trybuny, trybuny się zapełniają. Trybuny się zapełniają, a w drugiej lidze tego nie było. Tylko na gdzieś jak grali ostatni mecz z Unią Tarnów, czy o baraż.
Wie pan, no znaczy, czy tu jest miejsce Garbarni na pewno, to była zawsze, zawsze specyficzna atmosfera. Garbarnia ma swoich kibiców i myślę, że do tego powoli wracamy. No, natomiast ja też chodziłem jako kibic na mecze Garbarni. Nie wiem, nie umiem ocenić, czy jest więcej. Natomiast czuć jakąś taką pozytywną energię i nam pomagają i za to poszliśmy po meczu i im podziękowaliśmy, oby tak dalej.
Więcej. Było 150, 200, 300. A ta pozytywna...
Na pewno przyjdą też momenty gorsze i też wtedy będziemy potrzebować wsparcia.
No właśnie, myśmy się tu bali, że właśnie po porażce, kiedy wiadomo, pierwszy mecz, nowa drużyna, nowy trener, no to wiadomo, kibice przychodzą na mecz, albo okazują się, przychodzą fajnie, fajnie też na drugi mecz. Czy pan będzie, albo już, albo będzie akcentował też, żeby drużyna grała też nie tylko o punkty, ale i widowiskowo, żeby to się podobało, żeby chłopcy walczyli, grali te szybkie kontry, bo to kibic to lubi. Efekt? Na razie fajna frekwencja.
Wie pan co, na pewno lubi sytuacje podbramkowe. Mi się wydaje, że dzisiaj ten mecz właśnie taki był, bo drużyna Stali znana jest z tego, że nie kalkuluje. My też chcieliśmy wygrać i stąd nie było jakiegoś klinczu i stąd fajne widowisko, myślę, dla kibiców i to zachęciło ich na pewno na przyjście na następny mecz. Natomiast ja skupiam się na tym, aby przede wszystkim ten zespół był scalony, bo tak jak wiemy, dużo zmian i to na to potrzeba na pewno czasu i to jest mój jakby w tej chwili priorytet. Jeśli będą się powtarzały takie mecze jak dzisiaj, to będę przeszczęśliwy.
Kibice chyba też. A to ustawienie 5-4-1 to już jest takie, które są pan...
Ja już mówiłem, że to jest kwestia meczu, kwestia, natomiast liczy się przede wszystkim duch walki i zawsze od tego zaczynam.
Wiem. Ale przynosi to efekty w sumie.
W sumie tak, ale to jest dzisiaj rzecz wtórna, to ustawienie dla mnie.
Okay.